Witam wszystkich. W tym odcinku e, poopowiadam, mm, co zamierzam robić dalej. Mm, widzieliście, póki co będzie taki odcinek raczej przerywnikowy. E, tak, e, no to są stare pliki z mojego kompa e, po formatowaniu, w sensie no. E, uf, dobrze, że tutaj jest moje Gmail do YouTube'a, a nie moje imię i nazwisko, dobra. E, dobra. Mm, to jest taka o aplikacja. No, ale nie, nie będę. Uff, dobra. Mm. Mm, dobra, ja go tu niepotrzebnie wpierdoliłem. Dobra, no, taka aplikacja, e, taka ułatwiająca. Mm, nie no, publish to gallery. Kurde, nie opublikowałem w galerii, ale nie. To jest taka, no to jest zarąbane z tutorialu internetowego e, do sterowania E S P trzydzieści dwa, żeby sterował diodą przez Bluetooth z telefonu. I tylko tyle. Ale ja będę to rozbudowywał, tylko muszę na początku sobie ogarnąć, jak to działa mniej więcej. I następne odcinki będą z E S P trzydzieści dwa. Bo teraz już mam mniej więcej ogarnięte silniki i tak dalej, wiem, jak mniej więcej to działa. No i wpieprzę te sterowniki, silniki, mm, znaczy no, podepnę pod E S P trzydzieści dwa i będę kontynuował. Wybaczcie, że nie było odcinków, ale wczoraj byłem zajęty, miałem kurwa ciężki dzień wczoraj. Eee, w, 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 w środę byłem zajęty, w czwartek miałem ciężki dzień, w piątek również miałem ciężki dzień. No i e, tak się złożyło, że dopiero teraz nagrywam dzisiaj. W niedzielę. Bałem się, że dzisiaj też mogę mieć ciężki dzień, ale zręcznie tego unikałem. No. I co? Mm. Widzę, że tam wyświetlenia jakby idą mi w górę i tak dalej, co mnie cieszy. Więc póki co nikt nie subskrybuje tego kanału, ale mnie też to jakoś tam za bardzo, no.
Nie, nie rusza. Z tego powodu, że ja wiem, że to jest słabej jakości. Ale ogólnie zaskoczyło mnie to i tak, że wyświetlenia idą, że YouTube to proponuje, nie? No i co? Będzie tutaj e, uczył się, nie was, tylko ja będę uczył się, jak zrobić. A, no co, będę musiał też ogarnąć jak, nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, czy można jednocześnie nagrywać z telefonu i e, screen z telefonu i e, ten mm, screen z a, znaczy i kamerę mm, z telefonu. Tą zewnętrzną taką, nie? Co się dzieje dookoła. Nie wiem, czy to jest możliwe, no ja nigdy nie, nie znam się na tym, nigdy tego nie robiłem. Jakby ten kanał to jest początek mojej przygody z YouTube'em, można tak powiedzieć. Znaczy coś tam więcej trochę robiłem, ale nie za bardzo. Co jeszcze pokażę? No teraz to będę starał się ogarnąć filmy, jak używać e, Bluetootha w Arduino. Może będą z tego odcinki, jak używam tego Bluetootha. Znaczy nie w Arduino, tylko w E S P trzydzieści dwa. Bo jeżeli bym chciał w Arduino, to musiałbym dodatkowy moduł kupić. Plus jeszcze Arduino ma, E S P trzydzieści dwa ma więcej tych wejść, e, trzydzieści dwa, e, wejść, e, P W M. Czyli jeżeli ktoś tam oglądał, to mniej więcej się domyśla po co, żeby sterować tym. To jest chyba na poprzednim nagraniu, jak dobrze pamiętam, w końcowych testach, że po prostu wpisywałem i te diody świeciły z różną intensywnością, silnik się obracał z różną intensywnością, silnik, silnik. Bo tam z tymi diodami to tak średnio mi wychodziło też. No. Eee, co jeszcze? O, pokażę mniej więcej tak wygląda. To jest zarąbane od innego youtubera. Wpiszecie E S P trzydzieści dwa M I T App Inventor, Inventor e, i tam będziecie mieli e, cały poradnik. Jestem ciekawy, czy mogę po polsku, nie? O! Ale lepiej będzie dla mnie i dla naszej przyszłości po angielsku. Z tego powodu, wiecie co, e, że y, to się przydaje. A, można tutaj dodawać więcej ekranów i tak dalej, bardzo fajne. No, może się będę bawił w robienie aplikacji na telefon, w pierwsze w Google Play i będziecie sobie mogli ściągnąć.
Nie wiem po co, ale no. Tak. E, co jeszcze? Może popowiadam, co się stało, stało tak. Spieprzyłem sprzęt w pracy prawdopodobnie drogi i nie wiemy, czy możemy naprawić. Na pewno spaliły się bezpieczniki. E, I nie wiemy, czy na przykład nie poszło na mikroprocesor, który mógł się spalić. No i wtedy by było chujowo dla nas wszystkich. E, no plus pomagałem wujkowi na żniwach nieodpłatnie. I dzisiaj po prostu spieprzyłem i jeździłem sobie po całym Śląsku z tatą, żeby mnie tu po prostu nie było. Bo tak odmówić to ciężko, bo czasem wujek też mi z czymś pomoże, nie? A potem powie, no, że ja mu nie pomogłem, to on mnie pierdoli. Znaczy, to, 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 to i tak jest czasem tutaj ciężko. Co tutaj jest? Co tu mamy? Button jeden, button dwa, Bluetooth client jest tu. Horizontal. Aha, no i to będzie. No tutaj będzie po prostu zamiast tego y, możliwość sterowania robotem. Że po prostu y, będzie można sobie podpiąć robota. Ale póki co będzie sterowanie diodą, potem będzie sterowanie może no tym sterownikiem. Bo po prostu, albo po prostu zrobię po prostu sterowanie diodą, może jutro się za to weźmie, wezmę, jak dobrze pójdzie. A jak nie, to trzeba będzie czekać do piątku. Trochę mnie to smuci, bo wyświetlenia bije, nie? A do mnie ten kanał jest serio czymś takim, co bym chciał potraktować trochę poważnie. Trochę tra- tra- traktuję jako rozrywkę, trochę poważnie, bo też trzeba się powiedzmy do tego przełożyć, żeby robić jakieś tam lepsze jakościowo filmiki na YouTube. No. Ja nie wierzę też, że one są jakoś y, bardzo tragiczne. Nie, no tutaj tak to mniej więcej wygląda, ale to, to nie będę pokazywał. Szkoda, że nie ma, mm, bo to nagrałem jeszcze chyba nawet zanim zacząłem nagrywać, a tę serię z robota na YouTube tak na poważnie i według mnie ona ma dobrze wyświetlenia, plus jeszcze samemu mi się to dobrze robi, nie? Jakby po prostu ten YouTube też mnie motywuje do tego, żeby e, e, robić to dalej, nie? Mimo że tam nikt nie pisze mi, w, tam miałem tylko jeden komentarz podczas mojej kariery na YouTube. Który, znaczy w sumie to dwa, ale no to było potem odpisanie na mój komentarz, czyli można liczyć, że jeden. E, Jeżeli kto, komuś się nie podoba, no to trudno, jeżeli komuś się podoba, to bardzo się cieszę. Bo ja uważam, że taka inicjatywa jest dobra na YouTube. No mógłbym na przykład robić platostreamy, ale plus ja jestem bardzo spokojnym człowiekiem. Ja tu czasem zaklnę, znaczy spokojnym.
Trochę, no ale jestem lekko roztrzepany, ale nie uważam się jakoś za bardzo roztrzepanego aktualnie teraz, na dzień dzisiejszy. Chociaż jeszcze i tak, no po prostu, dobra, nie będę o tym gadał, bo to już jest moja prywatna sprawa. Ale no, dużo rzeczy. O, co to jest? Nie wiem, co to ten plecak to jest. Ale bardzo ładne, mm, co? Help, tutorials, library, extensions, tutorials. No, zobaczymy, co jest. O. Our tutorials, ale nie ma to, tu, tutorials. Tuto, tutorials, tutorials. Ja zawsze czasem gadam torturial i tam się, no, nie przejmujcie. Mi tak zostało, mi tak jakoś. Ja mam też dysleksję i czasem się mylą. Dobra. A o czym to ja gadałem? No, że uważam to za fajną inicjatywę. Nawet nie pamiętam, o czym ostatnio gadałem. Dobra. Mm, to jest już takie y, pic na wodę, nie? Tylko jeżeli ktoś tam to śledzi na bieżąco, tylko chcę powiedzieć, że funkcjonuje, będzie to dalej kontynuowane, tylko na serio miałem ciężki okres. Ogólnie ja chcę tego robota zrobić do grudnia, do końca tego roku, taki jest mój termin. Raczej mi się wydaje bardzo możliwy. Możliwe, że nawet go skończę wcześniej, ale nie będę wy-, wyprzedzał faktów, bo może być różnie, mogę też go nie skończyć, no ale nie będę płakał, bo nikt mi za to nie płaci. Do, do NASA nie robię ani nic takiego. Ale, y, po prostu co? Eee, że popowiadam coś o tym programie trochę. Tutaj jest jakby taki y, software, no tu jest taki, nie wiem, powiedzmy, że to jest frontend, a tamto to jest backend, jak dobrze rozumiem zagadnienia informatyczne. No to jest to, y, to jest interfejs, a to jest po prostu program, tak nazwijmy to. Ja bardzo się gubię w tych zagadnieniach informatycznych, więc nie powiem. To jest program, a to jest interfejs. Tylko że no, muszę jeszcze też zaprogramować odpowiednio E S P trzydzieści dwa, ale z tym nie będzie problemów. Znaczy z tym nie powinno być problemów. Na pewno będą problemy. Na pewno będą problemy, bo zawsze są. Ale w sensie z tego tutoriala, tutorial, tak to się nazywa, <laughs> czekajcie.
Tuto, tutoriala, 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 e, poradnika internetowego, tak to nazwijmy. E, myślę, że będę w stanie nagrywać coraz to lepsze materiały. Ogólnie, jak widzicie, mi się mowa poprawiła strasznie od tego. Jeżeli ktoś tam oglądał jeszcze z Genshina, to będzie widział, że strasznie zamulałem, tylko teraz też jakby nic nie robię. Nie wiem, jak na tamtych nagraniach, znaczy na tamtych nagraniach chyba też jest dobrze, bo aktualnie coś robię i potem pokazuję, nie? A, dobra. No to chyba wszystko. Trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w następnych odcinkach.